Siemka widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Five Nights at Freddy's cztery. Gram na słuchawkach, a więc mogę umrzeć na zawał, ale co się nie robi dla widzów. No, ogólnie mam przesrane moje... What did you... Dlaczego mnie zamknęli znowu w pokoju? Tutaj będzie Michael, z mi wyskoczy z, z łóżka, pamiętam, więc nie mam czego się bać. No otwierać to urła. No nie, no nie płacz, bachorze. No bachorze, no. Ogólnie jak coś to całą znam historię na temat F N A F-a, więc nie musicie mi pi- pisać nic na temat Five Nights at Freddy's. I oto pierwsza noc. Zobaczmy, czy mi się uda. Bo w pierwszej nocy to już o trzeciej A M to tak się agresor u nich włącza, pamiętam. Tego co pamiętam oczywiście, bo Five Nights at Freddy's cztery nie grałem z dobrych dwóch lat, coś takiego. Bo ostatnio grałem z moją koleżanką z osiedla, dla niej przechodziłem co nie Five Nights at Freddy's i nawet to nagrywaliśmy, no nie, ale e, były prawa autorskie. No niestety musiałem odinstalować filmiki. I jak widzę, są malutkie lagi, ale to przez nagrywanie i zawsze jest tak. Shift to jest zamknięcie, tak, a cytryly to odpalę, od, odpalić latarkę wolno. Oczywiście te lagi będą tylko chwilowe, ponieważ potem już mi się ogarną, jak już mi się gra załaduje. Bo się ładuje w tym momencie, bo zamiast poczekać, y, aż mi się załaduje gra, no nie, to ja od razu zacząłem nagrywać. No nie. I to jest mój błąd właśnie. Dlatego będzie mi się zacinać, więc bardzo was, was przepraszam za to. W szafie nic nie będzie, ale wolę sprawdzić dla pewności. Bije się, za Dobra. Teraz się nie będę odzywał, bo tutaj trzeba się skupić. Kurde, i tutaj mi przeszkadza i nie wiem, która A M jest, ale chyba dopiero... Wy nie będziecie tego widzieć, ale tutaj mam ile klatek mam F P S-ów i tak dalej. Mówiłem, że mi się ogarnął lagi. Ogarnął. Kurde, nie widzę. Tutaj widzę. Mam A M.
Ale chyba pierwsza A M już mi wskoczyła, na szczęście. Tego co... Nie jestem pewien na sto procent, więc proszę nie hejtujcie mnie za to, że nie widzę, tylko po-, naprawdę tutaj mi zasłania. Druga A M już jest? Widzę. Jak szybko. Słyszeliście to? To mi się ani trochę nie podobało. Jumpscare. To najgorsze jest, że gra jest bardzo cicha, a jumpscary są tak wykurczyście głośne, że się nie da wytrzymać. Ja wiem, że zaraz mi i tak wyskoczy coś, więc... A jeszcze ciekawe, czy ja będę miał eventowych, yy, tego, eventowe, eventowe te yy, postacie, bo ja pobierałem, pobierałem sobie D L C, co nie? I na D L C powinna być tam tego, yy, wersja z Halloweenowymi. Oni zawsze szybciej przychodzi z tego, co pamiętam. Coś po lewej stronie słyszałem. Chyba mi się wydawało. Ogólnie sam jestem w domu jak coś, więc no nie dziwcie się, że będę bał się. Podobało. Co to jest? On. Trzecia A M, no to już musi być, skoro się pojawił. Foxy bieg. A nie! Boże, ja myślę, co to za dźwięki, a to sąsiad puka mi. I weź tu się skup, kurde, na grze, jak mi sąsiad puka. Bo teraz u babci akurat na chwilę muszę mieszkać, bo się boi sama spać. I w bloku ona mieszka. Ja na działce ogólnie mieszkam, już mówiłem, ale wolę powtórzyć. Teraz przepraszam, że się nie będę odzywał, ale chcę się skupić. Teraz kroki on.
Kurde, przez to, że teraz nowe postacie mi się ładują, będzie mi zacinać komputer. On. Dobra, przynajmniej już dwie postacie mi się załadowały. Chica i Bonnie. Nie będzie mi aż tak teraz zacinać. Nie wypędziłem go? No idź. Ja, jestem, ja siedzę zesrany, co nie. Nie aż tak bardzo zesrany, ale boję się strasznie tej wersji, jeszcze najgorzej. Że ona trwa aż dziesięć chyba minut, bo teraz mam siedem minut nagrania, no nie? A minu-, a minutę temu. Jest! Dobra, czyli ta wersja jednak jeden A M trwa sześć i trzydzieści pięć minut, bo liczyłem i patrzyłem i, yy, zaczęliśmy grę, kiedy była minuta już, co nie? Jak dobrze policzyłem. Day four, Unity the party. Okay. Teraz chyba mi wyskoczy Michael z fajną hiding again. Wiem, że on się znowu chowa. Za zegarami wyskoczy, czy z telewizora, czy z łóżka, bo nie pamiętam. We stop until you find him. Przestaniemy, jak go znajdziesz. Tu będzie. Yeah, boy, fuck you. Weź Michael, idź się zabij. Tomorrow is another day. I teraz jest najgorsze, najgorsze. Nienawidzę tego. I teraz muszę skupić się, więc się nie będę odzywał. No ty gnoju. Rusz się. Na lewo jest. Po prawej jest. Nie, na środku. No kurde! Po lewej jest. Fuck. Siedzę ze... Kur!
No gnoju. Kurczę. Yeah, boy! Słyszałem cię, gnoju, od początku. Widzieliście? Tak to się robi, ludziska, ale ja już muszę kończyć. Więc na razie, do zobaczenia innym razem. Ja już się tutaj żegnam, ale nie chce mi się przestać nagrywać. Do zobaczenia.